Wyzwania w mediach społecznościowych. Niektóre są zabawne, niektóre głupie, a niektóre, cóż, wysyłają ludzi prosto do zaświatów. Dziś zagłębiamy się w pięć prawdziwych historii, gdzie wirusowe trendy przerodziły się w śmiertelne błędy. Od niesamowitej głupoty po tragiczną nieszczęśliwość, te przestrogi udowadniają, że pogoń za popularnością może czasem oznaczać pogoń za śmiercią. Przygotujcie się, robi się mrocznie. Był to zwykły kwietniowy dzień w Greenfield, Ohio. Taki dzień jak każdy inny, ale dla rodziny Stevensów miał stać się najgorszym dniem w ich życiu. Jacob Stevens, trzynastoletni chłopiec, był pełen życia. Uwielbiał spędzać czas na świeżym powietrzu, spotykać się z przyjaciółmi i, jak większość dzieci w jego wieku, przeglądać TikToka. Och, wiralowe trendy go fascynowały. Tak się łączył, śmiał i śledził najnowsze wyzwania, ale pewnego weekendu wyzwanie go znalazło, a było to takie, którego nie przeżył. Wyzwanie Benadryl krążyło po TikTok od dwa tysiące dwudziestego roku, zachęcając nastolatków do przyjmowania nadmiernych dawek dostępnego bez recepty leku na alergię, aby wywołać halucynacje. Część zabawy? Połknięcie dwunastu do czternastu tabletek, znacznie poza bezpieczną granicą. Jacob, chcąc zaimponować, postanowił spróbować. Kiedy jego przyjaciele nagrywali, połknął garść tabletek, nieświadomy, że właśnie popełnił śmiertelny błąd. Co miało być szybką ekscytacją, zamieniło się w koszmar. Ciało Jacoba zareagowało gwałtownie. Zaczął mieć niekontrolowane drgawki. Przyjaciele wpadli w panikę, zdając sobie sprawę, że coś jest bardzo nie w porządku. Wezwano pomoc, a Jacob został przewieziony do szpitala, ledwo trzymając się życia. Lekarze zrobili wszystko, co mogli, ale szkody były nieodwracalne. Został podłączony do respiratora, jego ciało nieruchome, ale jego rodzina wciąż miała nadzieję. Przez sześć bolesnych dni jego ojciec, Justin, i babcia, Diana, modlili się o cud, ale szóstego dnia lekarze przekazali im wiadomość, której żaden rodzic nie powinien usłyszeć. Mózg Jacoba przestał funkcjonować, nigdy się nie obudzi. W obliczu niemożliwego Justin podjął druzgoczącą decyzję o odłączeniu Jacoba od aparatury podtrzymującej życie. Otoczony bliskimi, pożegnali się z nim. Jeszcze kilka dni wcześniej był szczęśliwym, śmiejącym się nastolatkiem. Teraz odszedł. Jego przyjaciele, którzy byli świadkami wszystkiego, pozostali w tysiąc dziewięćset szok. To, co zaczęło się jako moment zabawy, stało się przerażającym wspomnieniem, które będą nosić na zawsze. W następstwie tragedii rodziny Jacoba nie napędzał tylko żal. Kierowała nimi potrzeba zapobieżenia, aby to nie przydarzyło się komuś innemu. Justin nagłośnił sprawę, dzieląc się historią Jacoba, nawet publikując jego zdjęcie, gdy był podłączony do aparatury podtrzymującej życie. Chciał, żeby ludzie zobaczyli brutalną rzeczywistość, stojącą za wirusowymi wyzwaniami. To nie była gra, powiedział. To było za dużo dla jego ciała i teraz on jest nieobecny. Jacob nie był pierwszą ofiarą. W dwa tysiące dwudziestym roku piętnastoletnia dziewczyna z Oklahomy również zmarła z powodu tego wyzwania.
Pomimo ostrzeżeń ze strony urzędników zdrowotnych i oświadczeń od TikToka i Johnson and Johnson, trend nadal się rozprzestrzeniał, a nastolatkowie wciąż ryzykowali życie dla ulotnej internetowej sławy. F D A ostrzegało, że wysokie dawki Benadrylu mogą powodować napady drgawkowe, niewydolność serca, śpiączkę i śmierć. TikTok twierdził, że usuwa niebezpieczne treści i blokuje związane z tym hasztagi, podkreślając, że bezpieczeństwo było priorytetem. Ale dla rodziny Jacoba te działania przyszły za późno. Zdeterminowani, aby coś zmienić, zaczęli nawoływać do wprowadzenia surowszych przepisów, ściślejszej kontroli mediów społecznościowych i ograniczeń wiekowych na leki dostępne bez recepty, takie jak Benadryl. Historia Jacoba zyskała ogólnokrajową uwagę, wywołując debaty na temat roli mediów społecznościowych w kształtowaniu młodych umysłów i rzeczywistych konsekwencji wiralowych trendów. Dla rodziny Stevens ból jest niekończący, ale gdy przeżywają żałobę, oni, walcząc, mając nadzieję, że historia Jakuba uratuje życie i uchroni inne rodziny przed tym samym bólem serca, zachowują wspomnienia o miłym, zabawnym i kochającym chłopcu, którego stracili. Odszedł zbyt wcześnie, ale nigdy nie zostanie zapomniany. dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku rozpoczął się jak zwykły zimowy dzień w Milwaukee w stanie Wisconsin, ale dla rodziny Arroyo stał się dniem, w którym ich świat się rozpadł. Dziewięcioletnia Ariani Jayline Arroyo była radosnym dzieckiem, pełnym życia i energii. Uwielbiała tańczyć, podejmować wyzwania z TikToka i dzielić się zabawnymi chwilami z rodziną. Jej rodzice, Heriberto i Crystal, wiedzieli, że uwielbiała tę aplikację, ale wierzyli, że angażuje się w nieszkodliwe trendy. Nie zdawali sobie sprawy, jak algorytm TikToka działał, wciągając młodych użytkowników w nieskończony strumień treści, czasami z niebezpiecznymi konsekwencjami. Tego dnia Ariani natknęła się na Blackout Challenge, wirusowy trend zachęcający użytkowników do wstrzymywania oddechu lub ograniczania przepływu powietrza, aż do omdlenia, rzekomo dla krótkiego, euforycznego pośpiech. Dla dorosłego to było lekkomyślne. Dla dziecka mogło to się wydawać kolejną grą do wypróbowania. Gdy jej rodzice zajmowali się obowiązkami domowymi, Ariani postanowiła spróbować wyzwania, używając smyczy dla psa. Jej młodszy brat, Eduardo, jako pierwszy zorientował się, że coś jest bardzo nie w porządku. Znalazł swoją siostrę nieprzytomną, wiszącą na smyczy. Spanikowany pobiegł po ojca. Heriberto rzucił się do Ariani, rozpaczliwie próbując ją ożywić. Przyjechali ratownicy medyczni i szybko przewieziono ją do szpitala, ale było już za późno. Brak tlenu spowodował nieodwracalne uszkodzenia. Dnia dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Ariani została uznana za zmarłą na skutek śmierci mózgu. Miała zaledwie dziewięć lat. Smutek ogarnął rodzinę Arroyo. Uwierzyli, że treści na TikToku są bezpieczne. Teraz stanęli przed druzgocącą prawdą. To nie było I nie byli sami. Zaledwie kilka miesięcy później, w lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, nastąpiła kolejna tragedia. Ośmioletnia Leilani Erika Renee Walton z Temple w Teksasie również spróbowała Blackout Challenge po wielokrotnym oglądaniu go na TikToku. Podobnie jak Arianni, uważała, że to będzie zabawne. Podobnie jak Arianni, już się nie obudziła. Dwie zdruzgotane rodziny, jedna bolesna misja, sprawiedliwość. Rodziny Arroyo i Walton połączyły siły, zdeterminowane, aby zapobiec wpadaniu kolejnych dzieci ofiarą niebezpiecznych trendów online. Z pomocą Centrum Prawnego Ofiar Mediów Społecznościowych złożyły pozew przeciwko TikTok, twierdząc, że algorytm platformy aktywnie promował Blackout Challenge młodym użytkownikom, co doprowadziło do ich śmierci. TikTok zaprzeczył odpowiedzialności, twierdząc, że wyzwanie Blackout istniało na długo przed powstaniem aplikacji i nigdy nie było promowane przez jej platformę. Jednak dla pogrążonych w żałobie rodzin te zapewnienia znaczyły nic. Ich córki nie żyją. Pozew oskarżył TikTok o wywoływanie uzależnienia, twierdząc, że jego algorytm kierował dzieci w stronę szkodliwych treści, narażając je na niebezpieczeństwo. Rodziny nie szukały jedynie odszkodowania, chciały odpowiedzialności. Co ważniejsze, chcieli zwiększyć świadomość i zapobiec temu, by inni rodzice stanęli przed tym samym koszmarem. Eksperci od dawna ostrzegają przed zagrożeniami związanymi z mediami społecznościowymi, szczególnie dla młodych użytkowników, którzy mogą nie w pełni rozumieć ryzyko związane z treściami, które konsumują. Śmierć Arianni i Laniach wywołała szerszą dyskusję na temat tego, jak dużą odpowiedzialność powinny ponosić platformy takie jak TikTok w ochronie swoich najmłodszych użytkowników. Arianni i Laniach były bystrymi, pełnymi energii dziewczynkami z całym życiem przed nimi, przyszłościami ukradzionymi przez bezsensowną obecność online, trend. Ich rodziny teraz walczą, aby ich historie działały jako ostrzeżenie, ponieważ żadne dziecko nie powinno płacić najwyższej ceny za udział w wirusowym wyzwaniu. Był deszczowy wieczór w Pune, Indie. Miasto, zanurzone w ciszy, wydawało się zatrzymać. Większość ludzi siedziała w domu, popijając herbatę i oglądając burzę. Ale w jednym z bloków coś tragicznego miało się wydarzyć. Piętnastoletni Arya Srirao był takim dzieckiem, o którym rodzice chętnie mówią, nieśmiałym, ale bystrym, z miłością do technologii. Jego ojciec pracował w Nigerii, a matka, Swati, zajmowała się domem. Przez większość swojego życia był zwykłym nastolatkiem. Potem wszystko się zmieniło. Przez sześć miesięcy Arya stał się obsesyjnie zainteresowany Blue Whale Challenge, podstępną grą online, która prowadziła graczy przez eskalujące zadania samookaleczenia, kończąc na najwyższym wyzwaniu – samobójstwo. Kiedyś szczęśliwy i towarzyski, Arya wycofał się. Zamknął się w swoim pokoju, prawie nie rozmawiając z rodziną. dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwudziestego piątego lipca, na zewnątrz padał deszcz, lało. W środku Swati opiekowała się chorym młodszym dzieckiem. Zawołała Arię na kolację. Zjadł szybko, a potem wrócił do swojego pokoju. Normalne, prawda? Potem przerażająca wiadomość pojawiła się w grupie WhatsApp apartamentu. Dziecko spadło z jednego z budynków. Panika, horror, najgorszy koszmar matki.
Swati pobiegła do pokoju Arii, pusty. Zbiegła na dół i znalazła coś niewyobrażalnego. Aria, nieruchomy na ziemi. Zabrano go do szpitala, ale było za późno. Dlaczego? Jak to się stało, że bystry nastolatek przeszedł od grania w gry do planowania własnej śmierci? Odpowiedź leżała w mrocznym świecie Blue Whale Challenge. Policja znalazła w pokoju Ari zeszyt wypełniony zaszyfrowanymi notatkami, mapami mieszkania i szkicami zaznaczającymi, skąd miał skoczyć. Na stronach były nabazgrane słowa logout i X D, tajemnicze, ale niepokojąco związane z grą. Śledczy odkryli, że komunikował się z innymi graczami, być może nawet z manipulującym kuratorem. Patrząc wstecz, Swati zobaczyła znaki ostrzegawcze. Aria zaczął słuchać mrocznej muzyki, mówić o śmierci. Pewnego razu powiedział jej nawet: życie i śmierć są takie same. Wtedy tego nie rozumiała, teraz żałowała, że nie pojęła. Aria nie był pierwszą ofiarą. W roku dwa tysiące siedemnastym czternastoletni chłopiec z Mumbaju również padł ofiarą. Na całym świecie gra pochłonęła ponad sto ofiar. Za każdym razem rodziny pytały, jak to się stało? Po śmierci Arii policja w Pune rozpoczęła śledztwo cybernetyczne, próbując namierzyć osoby stojące za tym cyfrowym koszmarem. Jego ojciec, który przyleciał z Nigerii po usłyszeniu wiadomości, wezwał do całkowitego zakazu takich niebezpiecznych gier. Nawoływał rodziców, aby spojrzeli poza ekran i naprawdę zobaczyli, co dzieje się w umysłach ich dzieci. Tragiczny koniec Arii wstrząsnął jego społecznością. Było to brutalne przypomnienie o tym, jak młode umysły mogą być manipulowane, jak ciemne zakątki internetu mogą przekształcić niewinność w coś nie do poznania. Jego historia ponownie wywołała dyskusję na temat bezpieczeństwa w sieci, a co ważniejsze, na temat istotnych rozmów, które rodzice powinni prowadzić z dziećmi. Arya Srirao nie po prostu się wylogował. Jego historia stała się ostrzeżeniem, wezwaniem do większej świadomości, większej obecności i do nigdy nie lekceważenia śmiertelnej siły internetowych trendów. jedenastego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku zaczął się jak każdy inny dzień w Houston, w Teksasie, ale do podwieczór świat jednej rodziny został wywrócony do góry nogami. Dziewiętnastoletni Christian Estes Johnson marzył o dołączeniu do Armii Stanów Zjednoczonych. Był świeżym absolwentem szkoły średniej, wysportowany, aktywny w futbolu amerykańskim i koszykówce, a także głęboko zaangażowany w swoją lokalną grupę chrześcijańską. Tego dnia był w domu na Ivy Knoll Road, spędzając czas ze swoim najlepszym przyjacielem, osiemnastoletnim Muhammadem Alagail. Dwaj byli blisko od lat, choć niedawno Muhammad znalazł się w kłopotach prawnych, stając w obliczu oskarżenia o rozbój kwalifikowany. Jak wielu młodych ludzi, przyciągały ich wirusowe trendy w mediach społecznościowych i tego feralnego dnia postanowili wziąć udział w jednym z najbardziej lekkomyślnych No Luckin Challenge. Tak zwana gra polegała na tym, że jedna osoba wyciągała na drugą załadowany pistolet i pytała, czy jesteś Lakin?
Slangowe określenie na pytanie, czy ktoś jest uzbrojony. Chodziło o to, żeby nikt faktycznie nie strzelał. Miał to być test gotowości i brawury, ale w rzeczywistości była to recepta na katastrofę. W pokoju Christiana gra się zaczęła. Christian podniósł karabin A R piętnaście, podczas gdy Muhammad trzymał pistolet półautomatyczny. To, co zaczęło się jako napięty, pełen adrenaliny moment, szybko przerodziło się w horror. Muhammad pociągnął za spust. Strzał odbił się echem w pokoju, gdy kula trafiła Christiana w głowę. Upadł natychmiast. Podniecenie zniknęło. Zastąpiły je szok, cisza i ciężar nieodwracalnej tragedii. Bracia Christiana, którzy również byli w domu, rzucili się na miejsce zdarzenia, znajdując go martwego na podłodze. W umysłach zapanowała panika. Zamiast pomóc, Muhammad uciekł, porzucając broń, gdy uciekł. Wieść o strzelaninie rozeszła się szybko. Rodzina Christiana była wstrząśnięta, nie mogąc pojąć, jak zwykłe spotkanie zamieniło się w koszmar. Jego siostra, Shira Estes Johnson, odmówiła uwierzenia, że to był wypadek. Była przekonana, że Muhammad celowo zabił Christiana, odrzucając pomysł, że to było tylko nieudane wyzwanie. W miarę jak policja wszczęła dochodzenie, Muhammad został szybko aresztowany. Początkowo twierdził, że działał w samoobronie, mówiąc, że pokłócił się z Christianem. Jednak gdy przedstawiono mu zeznania świadków, przyznał prawdę. Brali udział w grze No Lacking Challenge, gdy doszło do strzelaniny. Na sali sądowej prokuratura przedstawiła ponury obraz. Twierdzili, że sama gra była wystarczająco lekkomyślna, ale kryminalna przeszłość Muhammada uczyniła sytuację jeszcze bardziej niebezpieczne. W momencie strzelaniny był już na wolności za kaucją za rozbój z użyciem przemocy. Prokuratorzy domagali się kaucji w wysokości stu tysięcy dolarów, ale ze względu na powagę sprawy i ryzyko ucieczki Muhammada, sędzia podniósł ją do dwieście pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Obrońca Muhammada argumentował, że strzał nie był zaplanowany. To był tragiczny wypadek spowodowany niebezpiecznym internetowym trendem. Ale dla rodziny Christiana to wyjaśnienie nie wystarczyło. Według nich Muhammad świadomie pociągnął za spust i byli oburzeni, że został oskarżony jedynie o nieumyślne spowodowanie śmierci. Śmierć Christiana nie była odosobnionym przypadkiem. Wyzwanie No Lacking Challenge już wcześniej kosztowało życie innych ludzi w kraju. To, co miało być testem odwagi, zamieniło się w śmiertelną grę, ponownie udowadniając, że trendy napędzane przez internet mogą mieć naprawdę druzgocące konsekwencje. Gdy proces trwał, rodzina Christiana skupiła się na innej misji, zmieniając swoją stratę w ostrzeganie. Chcieli, aby ludzie pamiętali Christiana nie jako ofiarę bezsensownego wyzwania, ale jako młodego człowieka z marzeniami, ambicjami i jasną przyszłością. Mieli nadzieję, że dzieląc się jego historią, mogą uchronić innych przed popełnieniem tego samego śmiertelnego błędu, ponieważ na koniec to nie była tylko kolejna internetowa trend. To było przypomnienie, że jedna impulsywna decyzja może zmienić wszystko na zawsze.